Natomiast Jezus w Ewangelii mówi o tym, że Bóg, ten sam naród, który obrzucał kamieniami Szczepana, ten sam naród Bóg obrzucił manną. I Pan Bóg ten sam szemrzący naród obrzucał tym, co miał najlepsze, manną z nieba, jak to się mówi. I ten sam naród kamieniami obrzuca Szczepana. To zdumiewające zestawienie każe naprawdę zastanowić się nad tym, jak bardzo uparty jest człowiek w odrzucaniu łaski Bożej. Usłyszeliśmy również dziś, w dzisiejszym czytaniu z Ewangelii, słowa Jezusa, który mówi o sobie, iż jest chlebem, ale chlebem z nieba, prawdziwym chlebem z nieba. I że jest dla świętego ludu czymś więcej niż manna na pustyni była dla Izraela. Przysłowiowa manna z nieba była rzeczywistym cudem, który doświadczali Izraelici przez prawie 40 lat, kiedy wędrowali przez pustynię. Byli rzeczywiście karmieni pokarmem, który w ogóle nie powinien się pojawić. Owszem, nie chodziło o taką mannę, która spadała z chmur, tylko pewien gatunek, pewien rodzaj wydzielin z roślin, tamaryszku czy kolendra, który jednak w sposób no właściwie bardzo konkretny żywił tych ludzi na pustyni. I był pewnym cudem, ponieważ w momencie, kiedy nie mieli już co zjeść, ten cud się pojawił, jakby się odsłonił im. Mgła się uniosła i zobaczyli mannę. I starczyło jej na 40 lat. Przypomnijmy właśnie tamto wydarzenie sprzed prawie 3,5 tysiąca lat, kiedy Izraelici po 430 latach niewoli wychodzą z Egiptu, znaleźli się na pustyni. Jest to zupełnie obce im środowisko, nowe środowisko. Zupełnie nie znali pustyni. Byli niewolnikami, ale niewolnikami cywilizacji. I ta cywilizacja ich karmiła i zniewalała. Nie umieli odnaleźć się na pustyni. Zdobywać pokarmu tym bardziej. Często przeżywali głód, który zmuszał ich do wędrówki coraz dalej. Wczoraj mówiliśmy o tym głodzie, który może człowiekowi nawet pomóc. Ale już na pierwszych postojach, gdy wyruszyli z miejscowości Elim i znaleźli się na pustyni Sin, zabrakło im pokarmu. Okazało się, że nie wystarczy zerwać z Egiptem. Trzeba również wywalczyć jakby nową wolność, nowy sposób życia. I my również przeżywamy pewną analogię do tamtych przeżyć, bo też zrywamy z Egiptem, zrywamy z grzechem, porzucając ten grzech, jego niewolę, ten Egipt, ale nie tylko chodzi o to, żeby odrzucić grzech. Chodzi również, może bardziej, o to, żeby wypełnić się Bogiem, chlebem Boga, Bogiem jak chlebem, manną, która jest z nieba.
Przypomnijmy tamten tekst Księgi Wyjścia z 16 rozdziału, który właśnie opowiada o tej mannie. Kiedy więc wyszli z Elim, znaleźli się na pustyni Sin, ludzie zaczęli szemrać przeciwko Mojżeszowi, zaczęli mu zarzucać, że Mojżesz celowo wyprowadził cały naród, żeby go umorzyć głodem, że to był pewien zamach, spisek Boga i Mojżesza przeciwko całemu narodowi. Głód sprawił, że Izraelici nie tylko szli do przodu, ale niestety zaczęli również narzekać, że jest im źle. Zaczęli odczuwać żal do Mojżesza i Aarona, narzekali na swoich duchowych przełożonych. W sumie mieli pretensje do samego Boga, ale być może na tym etapie jeszcze nie odważyli się wyrazić wprost swojego żalu do Boga. Przesadnie określali swoją sytuację, zarzucając Mojżeszowi i Aaronowi, że specjalnie wyprowadzili ten lud, aby go gnębić. I w tym użalaniu się często pojawia się w tym tekście takie sformułowanie, że było nam lepiej przy garnkach mięsa w Egipcie. Przy garnkach, przy naczyniach. Tęsknili za pokarmem niewoli. Jest to obraz ludzkiej tęsknoty za grzechem, za tym mięsem, za grzechem. Gdy ktoś narzeka na Boga i na to, że jego życie jest wynikiem spisku Boga, złośliwości Boga, to można jednego się tylko domyślać, że gdzieś w nim tkwi tęsknota za grzechem. Bóg specjalnie jakby zwlekał z pomocą, aby z serc tych ludzi wyszła prawda. Jaka prawda? Że tak naprawdę żyją w buncie przeciwko Bogu, że są buntownikami. I kiedy się okazało, że już są buntownikami, że buntują się przeciwko Bogu, że tak naprawdę podejrzewają Boga o złośliwość, wtedy im dał mannę. Nie zrzucił kamieni, tylko proszę bardzo, mannę. To było wielkim zderzeniem. Ta łaska zderzyła się z sercami Izraela, ale nie wywołała skruchy. Bóg powiedział przez Mojżesza tym ludziom, Izraelitom, że da im chleb z nieba. Powiedział, następnego dnia nazajutrz będziecie jedli chleb z nieba. I ludzie rozeszli się po namiotach, czekali na następny dzień. I rzeczywiście nazajutrz po tej obietnicy warstwa mgły, taka mgła bardzo wilgotna, pełna rosy, otaczała obóz i zanim słońce jeszcze się podniosło, ta mgła zaczęła się też podnosić. I kiedy się już zupełnie mgła podniosła, oni zobaczyli, że coś białego, ziarnistego leży na ziemi. Byli przekonani, że to właśnie z tej mgły, czyli jakby z tej chmury spadła manna, chleb. W sumie sytuacja była odwrotna, po prostu mgła odsłoniła całe pole, hektary całe manny tego ziarnistego, tej ziarnistej wydzieliny z kolendra. Ale Izraelici wyraźnie odczuli to jako znak Boży, sygnał Boży, cud, że akurat właśnie następnego dnia ta mgła odsłoniła całe, jak to powiedziałem, hektary tej manny.
I dopóki ta mgła zalegała tą mannę, oni nie widzieli tego. To może było kilkanaście kroków obok nich, ale oni nie widzieli tej manny. Mgła musiała jakby się odsłonić, usunąć, żeby wyszło na jaw, że pole jest pełne manny. Drobna, biała, niby szron, niby mąka, wydzielina. Było jej bardzo dużo, także każdy mógł sobie zebrać ile chciał. Zupełnie tak jak zapowiedział Bóg przez Mojżesza. Ześlę wam chleb z nieba na kształt deszczu. Czyli to będzie jakby spadało z tej mgły, pod ukryciem mgły. Ta mgła, ta rosa ukrywająca mannę jest pewnym znakiem. Ona uniosła się w górę i Izraelici dopiero wtedy zobaczyli mannę. O co chodzi? To jest bardzo ciekawy obraz przybliżający nam tajemnicę Maryi. Ona jest taką rosą, taką mgłą, taką chmurą, obłokiem, który ukrywa Chrystusa. Kiedy i ona go odsłania. Ona po prostu pokazuje nam, gdzie On jest. Ona odkrywa nam takie pole nieba. Miejsce, gdzie można naprawdę dosyta nasycić się obecnością Bożą. Ona odkrywa nam Chrystusa, wskazuje nam na pokarm z nieba. Ona odsłania i ukazuje, kto jest manną naszego życia. Jest ona jak mgła, nasza matka, która odsłania pokarm zgłodniałym duszom. Zresztą na każdym obrazie, również na tej figurze, Maryja zawsze wskazuje na Jezusa, nie na siebie. To jest jej misja, odsłonić chleb życia, pokazać, kto zaspokoi człowieka. Ciekawe, że tego objawienia nie mogli Izraelici doznać, dopóki nie odeszli z Egiptu. Dopóki jedli owe mięsa z garnków Egiptu, nie mogli doznać objawienia tej manny. Albo grzech, albo Bóg. Albo pokarm grzechu, albo pokarm łaski. Nie można jeść z dwóch talerzy. Bóg jednak nie będzie pokarmem dla kogoś, kto nie chce zerwać z odżywaniem się grzechami. I dalej w tym rozdziale jest napisane, że Izraelici, gdy zobaczyli mannę, ze zdziwieniem pytali się w języku hebrajskim manhu, czyli co to jest? Nie wiedzieli, co to jest. Nie potrafili tego określić. Jak powiedziałem, po raz pierwszy znaleźli się na pustyni od 430 lat, także w ogóle nie byli obyci z tym środowiskiem. Stąd etymologia taka ludowa, etiologiczna, wysnuwa wniosek, że stąd powstało słowo manna, manhu, co to jest? Widzieli mannę, ale nie wiedzieli, co to jest. I to też jest taką intuicją, czy praintuicją eucharystyczną. Dlaczego? Ponieważ widzimy ten chleb, widzimy Eucharystię, widzimy hostię, widzimy komunikant, ale my nie wiemy do końca, jak to jest, że jest tam Bóg.
Każdy mógł zebrać z tych Izraelitów tylko omer na głowę. Omer jest jednostka ciał sypkich, to jest gdzieś około 2,5 litra wagi. Ale nie chodzi o to, że każdy mógł sobie wziąć tylko te 2 litry tej manny. Chodzi o coś innego. Otóż omer wyglądał w ten sposób, że było to naczynie, do którego można było sypać różny materiał sypki i w ten sposób go ważyć. Chodzi nam właśnie o to naczynie. Mojżesz powiedział, że każdy może sobie wziąć tylko omer tej manny. I ani mniej, ani więcej, tylko omer. To sformułowanie biblijne ma również cechy duchowego pouczenia. Bo takim naczyniem, do którego zbieramy mannę, czyli Eucharystię, ten pokarm, którym nam powinien starczyć na naszą wędrówkę do nieba, tym naczyniem jest nasze ciało. To jest omer. Tu przechowujemy życie duchowe, dane nam przez Chrystusa w Eucharystii. Manna była czysta i biała. I Eucharystia też jest biało-czysta. Święty Paweł w liście do Koryntian, w drugim liście do Koryntian mówi tak. Przechowujemy zaś ten skarb poznania Boga w Chrystusie w naczyniach glinianych, w tych omerach, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Czyli bez tego wypełnienia się manną, bez wypełnienia się Eucharystią, człowiek nie ma mocy. Ale potrzebne jest naczynie, gliniane naczynie, moje ciało. W to ciało wpuszczam w siebie Jego obecność. Bóg przecież ulepił nas jakby z gliny, stworzył nas jak naczynia. Wartość naczynia zależy od tego, co ono wewnątrz przechowuje. Dlatego też Izraelici, gdy się buntowali na głód i na pustynię, mówili, że w Egipcie mieli mięso w garnkach. To też jest takie sformułowanie bardzo duchowe, bo sami byli naczyniami, takimi garnkami wypełnionymi ścierwem, grzechem, padliną i za tym tęsknili. Święty Paweł, pisząc do Tymoteusza, w ten sposób się wyraża. W wielkim domu, ma na myśli niebo, znajdują się naczynia nie tylko złote i srebrne, lecz i drewniane i gliniane. Jedne do użytku zaszczytnego, a drugie do niezaszczytnego. I najpierw mówi o zwyczajnym takim domu, że w każdym domu znajdują się różne naczynia. Znajdują się kielichy, puchary, kieliszki, garnki, patelnie, ale i również nocniki i jeszcze jakieś inne może naczynia, do których człowiek oddaje to, co mu jest niepotrzebne. I on mówi, tak jest również w naszym świecie, że każdy z nas jest innym naczyniem. Ale wartość naczynia, wartość ciała zależy od tego, co ono przechowuje, co tam w środku jest. Jeśli tylko przechowuje ten materiał, który spożywamy na obiedzie, kolacji i śniadaniu, to wiemy, jaki jest efekt końcowy. No i łatwo się domyśleć, co to za naczynie. Ale jeśli do tego naczynia również jest dawana manna, Eucharystia, to to już jest kielich, to już jest puchar. Bo ważne jest to, co jest w środku.
I pisze dalej w tym tekście do Tymoteusza, że jedne naczynia są do użytku zaszczytnego, a drugie do niezaszczytnego. Jeśli by więc kto oczyścił siebie samego z tego wszystkiego, będzie naczyniem zaszczytnym, poświęconym, pożytecznym dla właściciela, przygotowanym do każdego dobrego czynu. Mówi, jeśli by oczyścił. Nie mówi, jeśli wykonany jest ze złota albo z gliny. To jest nieistotne. Ważne jest to, co w środku jest. Nieważne jest to, czy to naczynie ma już 77 lat i zmarszczka jest na zmarszczce, czy też ma 16 lat i bardzo przyjemnie jest na to spojrzeć. Tylko ważne jest to, co jest w środku. Paweł sugeruje, że wewnętrzne oczyszczenie sprawia, że naczynie staje się zaszczytne, staje się pucharem, kielichem. A jeśli wewnątrz naczynia jest mięso grzechu, pożądliwość i pycha, naczynie jest niezaszczytne, nawet gdyby było ze złota. Na przykład w Apokalipsie, w 17 rozdziale, wielka nierządnica siedząca na bestii siedmiogłowej, pełnej imion bluźnierczych, ma w ręku złoty puchar. Ale Jan Ewangelista pisze, że ten puchar jest pełen obrzydliwości i brudów swego nierządu. Przypomnijcie sobie też, że faryzeusze też dbali o czystość zewnętrzną kubków i naczyń glinianych, a nie dbali o wnętrze, do którego oczyszczenia domagał się Jezus. A więc tu nie chodzi o to, czy na zewnątrz błyszczymy szminką, czy dobrym przykładem, czy nawet kulturą, czy elokwencją. I jaki blask zewnętrzny z nas się wydobywa, ale o to, co wewnątrz mamy i czy wewnątrz jest manna, czy wewnątrz jest Chrystus, chleb żywy. Wystarczy jeden ukryty grzech, by całe naczynie i cała zawartość były zepsute. Tak jak zupełnie, tak właśnie jest jak z muchą, która wpada do zupy i sprawia, że całej zupy już później nie jemy. A przecież tylko w jednym centymetrze kwadratowym czy sześciennym ta mucha się tam gdzieś grzebie, a całą zupę już później nie możesz zjeść. I tak samo, kiedy jeden grzech wpada w ciebie, cała dusza jest nie do przyjęcia. Kohelet mówi w 10 rozdziale, nieżywa mucha zepsuje naczynie wonnego olejku. Jeden grzech i spaprana jest cała dusza. Mojżesz nakazywał ludziom, aby nie zbierali za dużo manny, tylko tyle, ile mieściło się w omerze. To bardzo ciekawe i głębokie pouczenie. Nie wolno też i nam jeść tego eucharystycznego chleba na kilogramy codziennie. Że nie będzie tak, że piąta msza z kolei, a człowiek znowu do Komunii Świętej, do Komunii Świętej, jeszcze po mszy świętej przyjdzie do księdza i powie, a może by mi ojciec dał tak ze 3 kilogramy tego, żebym się najadł tak na zapas na 50 lat do przodu. To przecież wiadomo, że to nie o to chodzi. Bo nic się w ten sposób nie załatwi. Gdy Izraelici zbierali nadmiar tej manny z pazerności, po prostu rzucili się na tą mannę i zbierali więcej niż omer. Mojżesz im powiedział, tego nie wolno. Zbierajcie tylko omer na każdy dzień.
Co się działo? Oni zbierali coraz więcej i robaki się tworzyły w tej mannie. Gniło to. Dlaczego? Bo nie można przyjąć Komunii Świętej na zapas. Na przykład dzisiaj przyjmę 5 Komunii Świętej, czyli na 5 miesięcy do przodu mi powinno wystarczyć. To się tak po prostu nie da. Albo pocieszać się tym, że byłem na Komunię Świętą na Wielkanoc, to powinno mi starczyć w następnej. Nie starczy ci. I kiedy Izraelici zauważyli, że to gnije po prostu, że się nie da zatrzymać tej manny na drugi dzień, no to Mojżesz znowu im powiedział w piątek, czyli w dzień przed szabatem, powiedział im tak, a teraz wiecie, że jutro jest szabat. Skoro jest szabat, to nie będziecie mogli pracować, więc w piątek zbierzcie sobie podwójną ilość tej Eucharystii, tej manny. I Żydzi powiedzieli, Izraelici znowu zdumieni, mówią, co on chce? Raz nam każe zbierać tylko jeden omer, a teraz znowu dwa omery. O co mu chodzi? Ale posłuchali go, bo w tym jest też bardzo głęboka nauka. W szóstym dniu zbierali podwójną ilość, dwa omery na każdego, ponieważ w szabat, czyli w sobotę, nie można było pracować. I to jest znowu obrazem innej prawdy. Jakiej? Eucharystia, przyjmowanie Komunii Świętej, zbieranie manny w podwójnej mierze oznacza, że przyjmując Komunię Świętą, nie tylko życie doczesne mamy siłę przetrwać, czyli ratujemy to życie doczesne, ale też posilamy się na żywot wieczny, na to drugie życie. Zbieramy na naszą przyszłą wieczność. Eucharystia daje siłę przetrwać nie tylko to życie doczesne, niewątpliwie jest wielką mocą, żeby przetrzymać aż nawet więcej niż do emerytury, ale również daje nam siłę i moc do tego, żebyśmy na całą wieczność sobie utrwalili, urządzili sobie przyszłość. Oto jest podwójny omer manny. Omer siły na życie doczesne i omer naszej przyszłości, naszej wieczności. Bóg jednak wskazał na końcu Mojżeszowi w tym rozdziale 16 jeszcze jedno pouczenie. Powiedział: Mojżeszu, weź sobie jeszcze raz ten omer, ale taki specjalny omer, takie naczynie, i zbierz tam manny i tą mannę schowasz do Arki Przymierza. Na przyszłe pokolenia, żeby było na świadectwo dla nich, na dowód, że tak było. I Mojżesz zebrał do tego naczynia, do tego omera, mannę i schował do Arki Przymierza, do tego naczynia. Było to naczynie wyjątkowe. W tym naczyniu manna nie traciła swoich właściwości, nie gniła, nie tworzyły się robaki. Leżała sobie w tej Arce Przymierza całymi latami. I dokonywał się taki cud, jak możemy widzieć na przykład z ciałem Bernadety Soubirous, której ciało do dzisiaj nie gnije. Tam ta manna też nie gniła. Ona cały czas zachowywała świeżość. Był to cud. W specjalnym naczyniu, w omerze.
Ten omer, to naczynie z niezepsutą manną, to jest obraz niepokalanego serca Maryi. W niej, w niepokalanym naczyniu, w naczyniu duchowym, Chrystus jest przechowywany w nieskończoność, na świadectwo dla nas. Ona jest pierwszą monstrancją Chrystusa, pierwszym omerem dla tej manny niebieskiej, Bożego Syna. Przy niej wielbimy Jezusa, z nią uczymy się Go rozpoznawać, ona nam Go odsłania jak mgła i ukrywa, przechowując na wszystkie pokolenia tą tajemnicę Jego obecności. Wielbimy Jezusa, nasz pokarm jest w Jego ciele, w Jego chlebie eucharystycznym. Wielbimy Go, ponieważ jest umieszczony w niepokalanym naczyniu. Dzisiaj w litanii będziemy śpiewać w języku łacińskim vas spirituale. Vas spirituale to jest naczynie Ducha Świętego. Trochę nieszczęśliwie przetłumaczone jest to w zwykłej litanii przybytku Ducha Świętego. Tak naprawdę jest tam napisane vas spirituale, czyli wazon, no naczynie. Naczynie Ducha Świętego, naczynie duchowe. I to w odniesieniu do tego naczynia manny, do tego omera manny, która przechowywała mannę w sposób niezepsuty. Maryja odsłania nam Chrystusa, Maryja nam Go przechowuje. Chcemy razem z nią dzisiaj wielbić Go. I też tak jak Izrael wpatrywał się wtedy rankiem na pola i widział tą mannę, my też dzisiaj będziemy wpatrywać się w mannę eucharystyczną, w hostię, wystawioną w tym omerze, w monstrancji. I razem z Maryją będziemy dziękować Bogu za to, że możemy korzystać z tego daru i że dzięki temu, że spożywamy Eucharystię, możemy przejść więcej niż 40 lat i dojdziemy do życia wiecznego. Amen.